Cześć, z tej strony Ania.
I Darek. Gier umiejscowionych w uniwersum stworzonym przez Lovecrafta jest już całkiem sporo. Mamy wiecznie żywy Arkham Horror w wersji planszowej i karcianej, mamy Pandemika Cthulhu czy Posiadłość Szaleństwa oraz masę trochę mniej znanych tytułów. Większość z nich robi FFG, co widać po używaniu ciągle tych samych grafik, niezależnie od gry. Dlatego ze sporym zainteresowaniem oczekiwaliśmy na grę od Cool Me or Not. I czy było warto? Czy nowa gra w tym ciekawym, mrocznym uniwersum i do tego sygnowana nazwiskiem Erika Langa to dobra gra?
Zacznijmy od powiedzenia, na czym polega Cthulhu Death May Die. A więc dostajemy grę opartą na szybkich scenariuszach, w których kultyści chcą przywołać jednego z przedwiecznych. W podstawce mamy do wyboru samego Cthulhu i Hastura, co w połączeniu z 6 scenariuszami daje nam 12 kombinacji. Ale jeśli tyle to dla Was mało, to można dokupić dodatki z kolejnymi przedwiecznymi, bo jednocześnie z podstawką pojawili się już dwaj nowi bossowie. Gracze natomiast wcielają się w badaczy, posiadających unikalne umiejętności, które rozwijają w miarę coraz większego popadania w szaleństwo. Do wyboru mamy 10 całkiem ciekawych postaci. Od weteranów, którzy walczą z przedwiecznymi od dawna, aż po Rasputina czy szaloną małą dziewczynkę nieznanego pochodzenia rzucającą kulami ognia na prawo i lewo. Wszystkie postacie, wrogowie czy sami przedwieczni to spore figurki, dobrze oddające szczegóły i których jest całkiem sporo.
A jak wygląda sama mechanika? Tu jest całkiem miłe zaskoczenie, bo mimo że gra wydaje się duża, to jest dobrze skonstruowana. Zasady gry są dość przystępne, a nawet bardzo łatwe do nauczenia. Bo po pierwsze, w swojej turze gracz ma 3 akcje z 4 możliwych opcji. Ruch, walkę, odpoczynek i akcję scenariusza. Po drugie, gracz ciągnie kartę mitów, w której opisane są działania naszych wrogów lub rzeczy związane ze scenariuszem. I po trzecie, albo jesteśmy atakowani przez przeciwników, albo ciągniemy kartę odkryć. Gdyby i to jednak było dla kogoś zbyt skomplikowane, to w postaci małej ściągi znajdziemy opis całej tury na planszetkach gracza.
Warto pamiętać, że mamy do czynienia z Ameritrashem, czyli grą opartą na fabule i na sporej losowości, która potrafi mieć znaczny wpływ na rozgrywkę. Będziemy tutaj dosyć często rzucać kośćmi, mamy też losowy dociąg kart. Chociaż z fabułą to trochę naciągana sprawa, bo z reguły nie ma jej za dużo. Dosłownie jest jej w sam raz, żeby mieć wystarczający pretekst, dlaczego znowu walczymy.
Jest tu sporo walki, naprawdę sporo. Będziemy biegać za kultystami i różnego rodzaju potworami i starać się ich wyeliminować. Momentami wygląda to jak slasher z kina grozy, w którym to my jesteśmy seryjnym zabójcą. Oczywiście tym razem w dobrej wierze, bo przecież ratujemy świat przed okropnościami nie z tego świata. W finale każdego scenariusza naszym celem jest pokonać przedwiecznego i tu może być naprawdę ciężko, bo bossowie są naprawdę potężni. Zaważyć o wygranej czy przegranej może dosłownie jedna zła decyzja. Może się czasem tak zdarzyć, że nie wszyscy gracze przetrwają do końca starcia. To wszystko powoduje, że jest całkiem sporo emocji. Ryzyko ciągłej przegranej wisi nad graczami niemal przez całą rozgrywkę.
Gra ma też kilka rzeczy, które nam się nie spodobały.
Po pierwsze, kafelki planszy mogłyby być nieco większe, bo nieraz zdarzało się, że mieścił się na nich tylko przedwieczny czy któryś z jego popleczników, a nasze figurki musiały być już poza kafelkiem. Mogłoby być też nieco więcej zielonych kości, bo czasami w grze zdarzało się, że trzeba było przerzucać jeszcze raz wykorzystane już kości, bo brakowało jednej czy dwóch do naszego rzutu, co czasami przeszkadzało w obliczeniach obrażeń. Co prawda można dokupić taki zestaw samych kości, ale wydaje nam się to trochę takim skokiem na kasę, bo to kwota około 40 zł za zestaw kości taki jak w grze.
No i cena samej gry to całkiem spory wydatek. Cthulhu Death May Die to lekka i szybka rozgrywka i nie czuję, że jest warta wydanych pieniędzy. No i są jeszcze dodatki, które wprowadzają tylko kolejnych przedwiecznych, też swoje kosztują. W efekcie, chcąc mieć całą kolekcję, trzeba szykować się na wydanie kilkuset złotych. Ja rozumiem, że jest w niej całkiem sporo plastiku, który może przyciągnąć entuzjastów zbierania wielkich figurek, ale w kontekście zwykłego niedzielnego gracza to zdecydowanie za wiele.
Zdążyliśmy już rozegrać wszystkie scenariusze z różnymi kombinacjami przedwiecznych. I musimy przyznać, że rozgrywka jest bardzo dynamiczna. Na planszy bardzo szybko zmienia się sytuacja, a i nieraz musimy biegać z jednej strony planszy na drugą. Czuć wtedy, że jest to wyścig z czasem, którego często może brakować, zwłaszcza pod koniec, gdy gra zmienia się nieco w grę typu hack and slash. Bardzo dobrze czuje się również rozwój postaci, które wraz ze wzrostem szaleństwa są coraz silniejsze. Ale nie warto z tym przesadzać, bo bywa to zwodnicze i może nas zbyt szybko zabić. Po prostu trzeba ostrożnie balansować z naszymi umiejętnościami.
Postacie warto również odpowiednio dobierać do scenariusza, bo czasami zdarzało nam się, że przegrywaliśmy tylko i wyłącznie z powodu nie do końca optymalnie dobranych do siebie postaci, które dobrze by współpracowały ze sobą, aby zabić przedwiecznego.
Mnie bardzo spodobały się karty przeszukiwania, które nie są jednolite i zawsze dają nam dwie możliwości do wyboru w zależności od sytuacji naszej postaci. Ciekawe też są karty naszych niepoczytalności, które jeśli dobrze wykorzystamy, mogą okazać się całkiem pomocne, choć przeważnie mają nam utrudniać życie. Według mnie figurki w Cthulhu Death May Die są chyba najfajniejsze spośród gier z tego uniwersum, przynajmniej te, z którymi miałam do czynienia. Choć muszę przyznać, że trochę inaczej sobie niektóre potwory wyobrażałam. Jesteśmy również bardzo ciekawi drugiego sezonu, który na pewno się pojawi. Rozgrywka jest szybka, więc ma się ochotę na kolejną część przygody. Nie nudzi się i nie męczy graczy. Mechanika dobrze się łączy z fabułą i klimatem, a setup jest dość szybki jak na tak sporą grę.
Tak więc na 130. rocznicę urodzin Lovecrafta wydano polską wersję językową gry przedstawiającą nieco inne podejście do jego prozy. Zdecydowanie wyróżnia się na tle innych tytułów tworzonych w tym uniwersum. Powinno spodobać się wyjadaczom gatunku, jak i tym, co grają tylko od czasu do czasu.
Nam gra się spodobała i na pewno jeszcze nieraz wyląduje na naszym stole. Jesteśmy ciekawi waszej opinii o Cthulhu Death May Die. Dajcie znać w komentarzach.
Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia.
Na razie!